Witam Was, moje drogie strzelce, w horoskopie miesięcznym z kart Tarota i z wyroczni Halloween na listopad 2022 roku. Tak, nie pomyliliście się, też będzie dzisiaj niespodzianka, karty wyroczni Halloween. Słuchajcie, rozumiem, że niektórzy mogą do tego podejść pesymistycznie, sceptycznie, uważać mnie za jakiegoś zwariowanego astrologa, wróżbitę, tarocistę, nie wiem kogo. Słuchajcie, używam talii wyroczni Halloween przez kilka lat ostatnich i zawsze przełom października, przełom listopada stosuję, dają te karty mocną energię, fajne przesłanie, a stosuję je tylko w jednym aspekcie, słuchajcie, jako porady. Nie pokazuję, nie mają mi te karty mówić, co będzie, tylko mają radzić w czasie tej energii, jaka rozkłada skrzydła nad nami w tym czasie naszego życia i w tym czasie tego roku, w którym jesteśmy. A więc, drogie strzelce, oczywiście zaczynamy od kart Tarota. 5 pytań, sfera uczuciowa, finansowa, zawodowa, kto lub co Ci zagraża oraz czego się wystrzegać i na końcu rada z wyroczni Halloween. Jest to, jak powiedziałem, tarot na listopad. Zobaczcie, są inaczej filmy w tym miesiącu posegregowane. Nie ma jednego filmu podzielonego na działy, tylko nagrywam osobnych 12 filmów dla każdego znaku zodiaku. To takie małe doświadczenie, sprawdzenie, jak to będzie się kręciło. Jeżeli nie będzie się kręciło tak, jak będę chciał, to wrócimy do jednego filmu z rozdziałami. Ale moje drogie strzelce, dzisiaj jest jak jest, więc kochani, zapraszam Was do prognozy na razie z tarota odnośnie uczuć, sfery zawodowej oraz sfery finansowej. Teraz będą takie, słuchajcie, trzy pytanka dotyczące tylko na razie tych sfer naszego życia. Już Wam mówię, co nam tu, co Was, no ja nie jestem strzelcem, więc co Was tutaj będzie dotykało. Słuchajcie, albo przyjemnie, albo nieprzyjemnie. Już Wam mówię jedną rzecz. Pamiętajcie, ja to ciągle powtarzam, bo niektórzy mówią, o, nie sprawdziło mi się, część mówi, że mi się sprawdziło, część mi się nie sprawdziło. Drogie strzelce, jest to rozkład ogólny. Jak sobie to wyobrażacie, że ja będę mówił do strzelców i wszystkim osobom spod znaku strzelca spełni się to, co mówią karty? No jest to bez sensu, jest to kretyńskie po prostu. Tak nie jest na pewno. Dlatego prognozę z kart, którą Wam mówię, jest prognoza z kart, którą Wam mówię, jest to prognoza ogólna. Wy jako ludzie inteligentni, jako ludzie, którzy mają intuicję w sobie też, musicie dopasować rozkłady kart, dopasować prognozy do swojej sytuacji indywidualnej, rzeczywistej, jaka Was otacza. Tu nie ma tak, że ja mówię i to się spełni wszystkim strzelcom. No kompletne, jakby są takie osoby, to niestety bardzo mi przykro, ale słuchajcie, to źle to rozumiecie.
Każdą interpretację musicie interpretować we własnym zakresie. Słuchajcie, jeżeli ja mam karty i ja ją interpretuję ogólnie, to te karty mają też 100 innych znaczeń. I sobie jak sobie to wyobrażacie, że ja będę mówił 100 znaczeń tych kart? No nie, no tak tego nikt nie mówi, słuchajcie. Na tym polega interpretacja z kart ogólnych, z prognoz ogólnych, aby dostosować to do siebie, a nie wymagać tego, aby to, co ja powiem, to się ma spełnić. No nie, to tak nie działa, słuchajcie. Każdą prognozę musicie przekształcić na swoją aktualną sytuację rzeczywistą i dopiero dopasować tą prognozę, co może z tego pasować, ponieważ na tym polega ogólne prognozowanie z kart, jakichkolwiek kart, słuchajcie. Dobra, moje drogie strzelce, to taki krótki wstęp, aby wszyscy byli, aby muszę to teraz mówić w filmach, ponieważ niektórzy nie rozumieją, na czym polega rozkład ogólny. Oczywiście, jeżeli ktoś chce indywidualny, nie ma problemu. Jest tam pod filmem kontakt do mnie, może zadzwonić, może napisać, zrobię mu rozkład indywidualny. Nie ma, też mam taką usługę, nie mam z tym żadnego problemu. Wtedy możemy mówić, czy się sprawdziło coś, czy się nie sprawdziło. Natomiast o rozkładzie ogólnym możemy mówić, czy się sprawdził, czy nie, oczywiście jak najbardziej, ale po dopasowaniu do swojej rzeczywistości. Drogie strzelce, lecimy, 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 nie ma czasu. Sfera uczuciowa. Pewne sytuacje, które w tej chwili wokół Was się dzieją, które wokół Was zaistniały, stoją, moi kochani, na głowie i tak będzie w listopadzie. Mówię o listopadzie oczywiście. Świat, który Wam się wydaje, że jest taki piękny, że jest taki, albo niepiękny, nie? No nie wiem teraz właściwie, widzicie, już jest sytuacja indywidualna. Świat, który teraz jest wokół Was, delikatnie stoi na głowie i nie wszystko, co jest, nie wszystko, co widzicie, jest takie, jak Wam się wydaje. Część spraw postrzegacie odwrotnie niż są w rzeczywistości, dlatego w miłości, w partnerstwie, w uczuciach zacznijcie analizować w listopadzie to, co faktycznie łączy Was z partnerem lub jeżeli jesteście osobami samotnymi, dlaczego takimi osobami jesteście. Coś musi być w Was, coś musi być w Waszym postrzeganiu świata inaczej niż powinno być. Karty sugerują, że listopad powinien być takim miesiącem, w którym dojdziecie w końcu do pewnych przemyśleń, dojdziecie do pewnych stwierdzeń, które pozwolą Wam odwrócić to, co jest do góry nogami i skierować na drogę odpowiednią, prostą i realną. O to mi, drogie strzelce, chodzi. Także listopad będzie takim no, swoistego rodzaju rozliczeniem się z grzechów i ze swoich może zasad, jakimi się kierujecie. Nie wiem, no coś jest nie tak w listopadzie, znaczy się teraz jest coś nie tak i w listopad ma pokazać Wam, jak świat naprawdę wygląda. Jeżeli to zrozumiecie, jeżeli przeanalizujecie sytuację, która uczuciowo Was, emocjonalno, uczuciowo, partnersko Was dotyka, albo nawet singlowo Was dotyka, tak, jeżeli jesteście samymi samotnymi na tą chwilę strzelcami, to moi kochani, jeżeli to naprawdę przemyślicie, jeżeli to zrozumiecie, bo karty jakby wymagają tego zrozumienia, to słuchajcie, no to co tu wymagać? Dziewiątka monet.
Nie patrzymy chwilowo na to, że to są monety, tylko dziewiątka monet. To jest karta, która zapowiada szczęście, przebudzenie i takie odrodzenie się poczucia wartości waszej osoby. To tutaj są też takie, słuchajcie, miłość, ciepła miłość wróci do was. Wrócą do was pozytywne uczucia, pozytywne emocje, które zejdą ze świata fantazji na świat ziemski i spowodują, że wreszcie poczujecie się spełnieni w miłości. Nieważne, czy partnerskiej, czy nowej miłości, jeżeli jesteście na tę chwilę singlami. Bardzo dobre karty, jeżeli chodzi o miłość, moje drogie strzelce, w miesiącu listopadzie. Sprawy zawodowe. Musicie mieć dużo siły. Wygląda to troszeczkę gorzej niestety niż w miłości. Tutaj karty mówią o tym, że wykorzystajcie swoją siłę. Jeżeli jesteście zmęczeni, nawet jeżeli jesteście sfrustrowani, jeżeli macie wątpliwości, nie czujecie się najlepiej, musicie wykrzesać z siebie bardzo dużo siły, bardzo dużo mocy, bardzo dużo energii. Czeka Was w listopadzie, moje drogie strzelce, niestety przeprawa, która będzie bolesna, która będzie powodowała załamanie Waszych relacji w pracy i załamanie marzeń o karierze lub o zmianie pracy lub o awansie. Będą z tym poważne problemy, dlatego karty mówią, że potrzeba Wam do tego wszystkiego w listopadzie dużo siły, dużo samozaparcia i chęci walki o to. Nie rezygnujcie. Ta karta mówi o tym, że nawet jak się to spełni, jeżeli poczujecie te wbite miecze w wasze plecy, ktoś was oszuka, ktoś was zdradzi, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, to wy, moi kochani, musicie mieć siłę, musicie mieć moc, musicie mieć nadzieję na to, aby to pokonać. Bez tego to was będzie bardzo dotykało. Tutaj, moje kochane strzelce, niestety sprawy zawodowe nie wyglądają dobrze, ale mam nadzieję, kochani, że ta siła, ta moc spowoduje, że pokonacie te problemy. No szykujcie się na taką przeprawę, bardzo mi przykro, ale słuchajcie, lepiej, że karty też takie coś pokazują, lepiej, że to mówią, bo to może właśnie spowodować, że dostaniecie takiego samozaparcia, że uwierzycie w siebie, że powiecie, co? Ja mam coś stracić? Ja mam nie awansować? Ja nie mam tego uzyskać? To jest niemożliwe. Będę walczyła, będę walczył. Idę do przodu. I tak właśnie róbcie. Po to jest właśnie prognoza z kart. Po to właśnie tutaj jestem i Wam to mówię, aby świat Wam się odmienił nawet ze złych prognoz na lepsze. Przepraszam Was, słońce zaczęło mi dziwnie świecić. Nie powinno świecić dzisiaj słońce, miało być. Wiecie co? Momencik, momencik, moi kochani.
Momencik, momencik. Postaram się to... O, chociaż twarz sobie zasłonię. Dobra. No dobra. Jestem. I teraz lecimy dalej. Słuchajcie, odgradzamy sprawy zawodowe taką linią, bo przechodzimy na sprawy finansowe. I tutaj, moi kochani, właśnie ta walka, jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, tak? Ta walka, która mówi, że będziecie walczyli z tym, może przynieść w pierwszym, niestety, moi kochani, w pierwszych dniach, w pierwszym okresie smutek, żal i stracone pieniądze, stracone jakby nadzieje lub coś związanego z kłopotami ze spłatą rat, kredytów, ogólnej sytuacji stanu posiadania. Ta sytuacja będzie wyglądała dla Was mizernie. Może przyjść załamanie, może przyjść lęk, może przyjść strach o przyszłość finansową. Mówię to z góry, ja jestem szczery i mówię, jak to może wyglądać, dlatego bądźcie na to przygotowani, nawet na te najgorsze sprawy, o których ja mówię. To nie chodzi o to, że ja mam Was tylko pocieszać, że wszystko będzie dobrze, bo karty zapowiadają, że akurat będzie okres smutku, będzie okres jakby utraty nadziei na dobre finanse na przyszłość, tak? No i tak to wygląda. Prawdopodobnie jest to, jak powiedziałem, związane z tym, moi kochani. I mówię, to też mogą być raty, to też mogą być jakieś kredyty, jakieś zobowiązania, albo przyjście, zgłoszenie się kogoś nagle po jakąś pożyczkę, co spowoduje, że staniecie się na pół bankrutami na przykład, tak? Ale mogę, drogie strzelce, zawsze jest na szczęście w tym przypadku, ale jeżeli przeżyjecie ten trudny czas i jeżeli będziecie w stanie wykorzystać tą siłę, o której Wam powiedziałem, wykorzystać swoją moc, inteligencję, wiedzę i siłę do działania i nadzieję, że jesteście naprawdę the best, że nie jesteście dziadostwem, który się poddaje, to moi kochani, tak się kończy listopad finansowy. Tą kartę odkładamy. I co? I co Wam mogę powiedzieć? I był ten smutek, był ten żal, był ten płacz, był ten ból. Ale ta karta, która jest dla Was najmocniejszym przekazem akurat w tym momencie, da Wam nadzieję, da Wam siłę, spowoduje to, że staniecie na nogi. Zobaczycie świat zupełnie inaczej, z perspektywy pięknych finansów, które mogą zrealizować nawet Wasze marzenia i fantazje, które mogą nawet doprowadzić Was do drogi, gdzie te właśnie gwiazdy na niebie dadzą Wam nadzieję na to, że jednak nie jest tak źle, nie jest tragicznie, nie ma smutku, nie ma dziadowania, tylko jest optymizm, są inwestycje, są zyski i jest spokojne życie. Ja nie mówię, że to jest karta, która mówi o majątku, o wygraniu 50 milionów i leżeniu całe życie, nie wiem, na Dominikanie, czy nie wiem gdzie tam tych plaż nie znam, słuchajcie. To świadczy o tym ta karta, że dojdzie do normalnego życia, że dojdzie do spokojnego planowania finansowej przyszłości. Więc jest dobrze, jest dobrze, pomimo pewnych problemów, które się pojawią, będzie na pewno dobrze, moi kochani. I teraz, słuchajcie, sprawdzamy sobie dalej. Widzicie, ja nie mam ciągle miejsca, nie mam w ogóle miejsca dla siebie, żeby Wam te filmy nagrywać.
I żeby położyć następne karty, muszę jedne wziąć, usunąć, żeby drugie, słuchajcie, położyć. Co i kto Wam zagraża teraz będzie, tak? Oraz czego się, moi kochani, wystrzegać. Już Wam mówię, kto lub co Wam zagraża. Wiecie co? Może to powiem teraz tak, to będzie jedna z moich interpretacji, tak? Zagrażać Wam, to będzie tylko jedna z interpretacji, moje strzelce. Zagrażać Wam może pewna kobieta, która się pojawi wokół Was albo się objawia obok, stoi obok Was, ją znacie jako przyjaciółka, jako kobieta silna, ale jako kobieta, którą szanujecie, ale też może macie do niej takie poczucie piękna w niej, takie poczucie dostojności. Tu jest pokazane, że właśnie Wam może zagrażać nieszczęśliwa miłość do niej. Może Wam zagrażać pewnego rodzaju zauroczenie w kimś, kto jest dla Was osobą wyjątkową, ale się jej troszeczkę boicie, taki respekt do niej macie, tak? I tutaj jakby ta magia tej osoby, ta jej kobiecość, ta jej taka emanowanie taką niedostępnością, to Wam może zagrozić w obecnej sytuacji życiowej, jakiej jesteście. Ale odwróćmy teraz tą sytuację i jakby tutaj mnie słuchali mężczyźni teraz, tak? Kobiety. To może Was zauroczyć jakiś mężczyzna właśnie. Też, tak? Odwracamy teraz. Bo to nie tylko do kobiet ja mówię, tylko też mówię do mężczyzn. Więc będzie to osoba, która mężczyznom się wydaje piękna, taka, wiecie, taka no, emanująca taką kobiecością pełną, stuprocentową, ale też niedostępna, a kobietą może być mężczyzna przystojny, męski, silny, ale też niedostępny. Taki, wiecie, taki wyważony, taki spokojny, emanujący taką męskością podniecającą Was. I do tej osoby, ta osoba będzie tworzyła pewną magię, słuchajcie, pewną magię wokół siebie i to Wam może po prostu, brzydko mówiąc, znaczy się źle mówiąc, znaczy się dobrze mówiąc, zagrażać. To jest dla Was takie ostrzeżenie, abyście tą osobę oczywiście szanowały, możecie ją wewnętrznie, wiecie, lubić, możecie się zakochać nawet i tak dalej, ale to jest zagrożenie dla Was, że ta jakby pójście tą drogą miłości, pójście drogą tego zauroczenia, to jest stosunkowo duże zagrożenie dla tego, co już w życiu osiągnęliście i dla tego, co w życiu macie. Nie wiem, słuchajcie, co sugerują karty. Nie wiem, różnie, jak jesteście ludźmi inteligentnymi, a jesteście, bo na tym kanale są tylko inteligentni ludzie, to wiecie, czym to może grozić, więc może to jest takie zagrożenie o to, żeby nie stracić tego, co już się po prostu, moi kochani, ma. I teraz czego się wystrzegać?
Wiecie co? Już Wam mówię. Za szybko chcecie... Są dwa problemy, które występują, czego się wystrzegać w listopadzie, moje drogie strzelce. Wystrzegajcie się zamknięcia się w takiej bańce, w której jesteście niedostępni dla innych, czyli w swoim świecie wartości, w swoim świecie światopoglądowym, który jest zamknięty dla innych, bo tylko wy go uważacie za jedyny, racjonalny i prawdziwy. To jest błąd, słuchajcie. To jest zamknięcie się w czymś i do was się nie można po prostu przebić. Ani wrogowie, ale jak się nie mogą przebić wrogowie, to też przyjaciele się nie mogą przebić. Ósemka mieczy to jest zła karta, która może mówić właśnie o czymś, że czujecie się, jak można powiedzieć, osaczeni, ale wy tego nie czujecie. To jest takie osaczenie, znaczy się, wy się czujecie osaczone czy osaczeni i zamykacie się w świecie, który jest niedostępny dla wrogów, ale też może to być zamknięcie się dla przyjaciół, znajomych, kolegów, koleżanek, partnerów, mężów, nie wiem, żony i tak dalej. Więc tutaj jakby przeanalizujcie tę sytuację, czy na pewno to zamknięcie jest tylko na wrogów, czy też na przyjaciół, tak? I druga sytuacja jest tego rodzaju, że za szybko chcecie zapomnieć o przeszłości. Wystrzegajcie się takiego zapomnienia o tym, co było i pójścia zbyt szybko drogą do przodu w każdej kwestii życia, słuchajcie, w każdym aspekcie życia. No nie wiem, który będzie dotyczył tego, o czym ja teraz mówię, tak? Bo to mówię, rozkład jest ogólny, ale wystrzegajcie się takiego zbyt pochopnego pójścia do przodu i spoglądania z nadzieją na przyszłość, no, która kreuje się ładnie, kreuje się, znaczy się pozytywnie, kreuje się tęczowo, optymistycznie, ale wiecie co, pewne sprawy chyba z przeszłości zostały, więc wystrzegajcie się zapomnienia całkowite o tym, bo to może później przynieść jakieś, mi się wydaje, słuchajcie, problemy związane z przyszłością, która jak najbardziej widać, że będzie optymistyczna i widać, że nadzieja jakaś na lepsze załatwienie pewnych spraw, nie wiem, zdarzeń, sytuacji, miłości wygląda, no jak powiedziałem już, tęczowo, więc warto na to spoglądać, warto o tym marzyć, fantazjować, ale nie zapękajcie się całkiem na przeszłość, moje drogie strzelce. Dobra, słuchajcie, i jak obiecałem, <clears throat> wyrocznia Halloween, karty halloweenowe. Mówię Wam z góry, część jest drastycznych na zdjęciach, ale damy radę, słuchajcie, damy radę, damy. Nie przejmujcie się obrazkami, nawet jakby były niezbyt pozytywne.
No widzicie co, widzę tą kartę, widzę tą kartę i muszę Wam powiedzieć, nie jest drastyczna. Od razu Wam mówię, nie jest drastyczna w przekazie wizerunkowym przodkowie. Karta mówi o powrocie do swoich korzeni, o miłości i dziedzictwie waszej rodziny, waszej przeszłości. Dokładna porada z kart jest tego rodzaju, że macie po prostu wrócić do swoich korzeni, do miłości i do dziedzictwa, które było Wam dane od urodzenia. Nie zapominajcie o przodkach, o rodzinie, nie wiem, o swojej przeszłości. Tutaj to jest jakby takie pielęgnowanie wartości rodzinnych, jeżeli chodzi o listopad z kart wyroczni Halloween. Tak to, moje drogie strzelce, wygląda. Więc tutaj jakby kochamy rodzinę, wracamy do korzeni, szukamy przodków i pielęgnujemy wartości, które były Wam dane, a były na... Słuchajcie, różnie były wartości nam przekazane, i negatywne, i pozytywne, ale pielęgnujemy tylko te oczywiście pozytywne, bo jeżeli macie na dzisiaj jakieś problemy, macie problemy z przyszłością, to wróćcie do korzeni, a tam jest rozwiązanie tego, na co oczekujecie. Drogie Strzelce, dziękuję Wam serdecznie, dziękuję Wam, że mnie oglądacie, dziękuję Wam, że ze mną jesteście, że lajkujecie, że subskrybujecie, że udostępniacie i komentujecie. Ale, słuchajcie, zawsze jest ale, jak zawsze mówię, tak? Proszę o subskrypcję, najważniejsze. I jeszcze proszę więcej lajków, i jeszcze więcej udostępnień, i jeszcze więcej komentarzy. I dziękuję Wam za to. Życzę Wam wszystkiego najlepszego, życzę Wam wszystkiego, co dobre, wszystkiego spełnienia Waszych marzeń, oczekiwań i spełnienia, no nie wiem, no, waszych radości, no, żeby ten listopad był naprawdę udanym miesiącem. Pamiętajcie, karty Tarota, nawet jak pokazują coś złego, to po to to pokazują, żebyście Wy sobie z tym poradziły, czy poradzili i tak umiejętnie pokierowali losem, aby to po prostu nie nastąpiło. No na tym polega prognozowanie z kart i słuchanie tarocista, astrologa Mariusza, takiego jak ja. <laughs> Dzięki, pozdrawiam, trzymajcie się, udanego jeszcze raz listopada. Cześć Strzelce, cześć!